This is the secret garden
W Midnight Suns zakochałem się, odkąd zobaczyłem pierwszy zwiastun i postanowiłem nic więcej nie oglądać i nie czytać.
Smell start brash, but I assure you,
W głębi duszy wiedziałem, że zagram, bo jestem wielkim fanem Marvela, zarówno komiksów, jak i filmów, no ale nie powiem, że znam na wylot każdego bohatera z każdego komiksu, każdą serię, każdego herosa, ale wiem na tyle dużo, by móc czerpać garściami z różnych easter eggów lub nawiązań.
upon us. This time,
Na wstępie zaznaczę też, że kopię do recenzji podesłał mi wydawca, czyli 2K, jednak nie miał on wpływu na kształt ani treść recenzji, którą właśnie oglądacie.
I don't think no longer up sometimes down and
A za kod serdecznie dziękuję. Zalążek fabuły jest prosty jak budowa cepa. Jeden z członków Hydry, dr Faustus, z pomocą mistycznych mocy uwalnia z wiecznego potępienia Lilith, demoniczną postać, dzięki której ma zamiar zapanować nad całym światem. Jak na ironię, jedyną osobą, która jest w stanie pokonać Lilith i ponownie zamknąć ją w odmętach astralnego potępienia, jest Hunter.
And where exactly?
Hunter czy nasz główny bohater lub bohaterka? No, bohater lub bohaterka, bo dodano kreator postaci. Wracając do tematu, Hunter była u mnie kobietą, więc w ten sposób będę się do niej odnosił. A wspominałem już, że Hunter to córka Lilith i już raz ją pokonała. Wiedziała o tym dozorczyni pewnego opactwa, które wraz z ekipą Midnight Suns i Doktorem Strange'em wskrzesili Hunter do życia i wyciągnęli z krypty, by ponownie stawiła czoła swojej matce i uchroniła świat od wielkiej zagłady. Jeśli znacie Marvela wyłącznie ze świata MCU, to możecie być zdziwieni sposobem prowadzenia narracji w Midnight Suns, ale gwarantuję, że szybko się odnajdziecie w tej konwencji.
Make everything.
Jeśli mówi wam coś nazwa studia Firaxis, to są to m.in. twórcy odpowiedzialni za ostatnie X-Comy. No a jeżeli znacie X-Comy, to musieliście już coś podejrzewać, że systemowo Midnight Suns będzie dopracowana w każdym szczególe. No i tak jest, szczególnie jeśli chodzi o samą walkę i możliwości na polu bitwy. Fabularnie również nie jest najgorzej, a cutscenki ogląda się z przyjemnością, ale nie byłbym sobą, gdybym nie wytknął czegoś, co mnie mocno wynudziło, żeby nie powiedzieć rozczarowało. Po wejściu do właściwej gry zostajemy wprowadzeni do swojej bazy domowej. To jest Abbey. Abbey, czyli właśnie stare opactwo, w którym mieszkamy my i inni bohaterowie drużyny Midnight Suns. Opactwo jest pełne pomieszczeń i korytarzy. Rozmawiamy z mieszkańcami, możemy z nimi trenować, kupować im kostiumy, odblokowywać jakieś wyposażenie do własnego pokoju. Jest też dużo misji pobocznych i historii do odkrycia. Ponadto las wokół The Abbey jest pełen przedmiotów do zbierania, skrzyń ze skarbami, jaskiń z wyzwaniami. Jednym słowem jest gdzie biegać, choć moim zdaniem ten element gry jest bardzo ubogi, żeby nie powiedzieć wsadzony na siłę. Ten etap gry kręci się głównie wokół budowania relacji z towarzyszącymi nam bohaterami. Budujemy tam system karmy, pogłębiamy przyjaźnie i odblokowujemy kosmetyczne rzeczy dla naszej drużyny. Wyższe poziomy przyjaźni zarabiają na nasze bonusy.
I think you can find a friend inside there,
Bardzo przypomina to właśnie gry z serii Persona. Pokazana jest krótka scenka, w której nasz bohater przeżywa daną czynność z wybranym przez siebie bohaterem, a później mamy różne opcje dialogowe, dzięki którym możemy poprawić naszą przyjaźń.
I think we're good.
No właśnie przyjaźń to jest takie słowo klucz, bo nie ma możliwości nawiązania takich w pełni romantycznych relacji. No i dla mnie to był najsłabszy element gry. No muszę ten element po prostu przeboleć, by móc przenieść się do creme de la creme, czyli do walki.
I jeżeli znacie serię XCOM, to na pewno pamiętacie takie sytuacje, kiedy przykładacie komuś shotguna z centymetra do głowy, macie 99% szansy na trafienie, a mimo to pudłujecie.
You know I don't mess around. Besides,
No uprzedzam, że tutaj nie ma takich procentowych szans na trafienie, więc konsekwencje ataków widać jak na dłoni i chyba nie zdarzyło mi się spudłować ani razu. Ale nie oznacza to, że w grze nie ma elementu losowości. Midnight Suns używa popularnego ostatnio deck buildingu, czyli budowania talii ataków. Każdy bohater posiada zestaw kart, które reprezentują jego umiejętności. Na przykład Hunter, nasza główna bohaterka, posiada umiejętność chwytania wroga biczem i rzucania nim w innego wroga lub jakiś obiekt. Każdy bohater ma swój własny zestaw kart, który można stopniowo rozbudowywać o nowe karty lub ulepszać te, które już mamy. Karty podstawowe nabijają nam punkty heroizmu, a te mocniejsze karty z mocniejszymi atakami i umiejętnościami te punkty heroizmu zużywają.
Don't waste any time.
Ponieważ karty trafiają do ręki losowo, możliwe jest, że zaczynamy na przykład z kartami tylko dla Hunter albo innego bohatera.
Take them out before they can do any serious damage. Those soldiers are targeting the device. Do whatever it takes to stop them.
No i prym w walce wiodą takie karty, które nakładają różne statusy, ogłuszają, przesuwają przeciwników na polu bitwy albo są oznaczone jako szybkie, czyli te, po których zagraniu i pokonaniu danego wroga odzyskujemy ruch, albo na przykład jako łańcuch. Łańcuch, czyli pozwalający zaatakować więcej niż jednego wroga podczas tego jednego ataku. Oprócz tego możemy rzucać elementami interaktywnymi na mapie, zmieniać pozycję naszego członka drużyny, albo wykorzystywać przeszkadzajki, które odpowiednio użyte przechylą szalę zwycięstwa na naszą korzyść. Nie ma przymusu wykorzystywania kart każdego bohatera, więc na przykład jeżeli w trakcie naszej rundy możemy wykonać 3 ruchy, zagrać 3 karty, mogą to być wszystkie 3 karty odnoszące się do umiejętności Spidermana, bo akurat te mocno pasują do tego, co mamy na ekranie. Więc tak jak mówię, no nie ma problemu, żeby ze wszystkich 3 ruchów wykorzystywać tylko ruchy Spidermana, o ile spełniamy wszystkie warunki. Jeśli jakaś karta nam nie pasuje, możemy wymienić maksymalnie 2 na inne, również losowe. Niektóre postaci posiadają pasywki, które odpowiednio wykorzystane podczas walki mogą wzmacniać jego umiejętności. I tak na przykład, jeżeli wspominamy tutaj o wymianie kart, Iron Man ma mechanikę, która na przykład po wymianie jakiejś karty na inną spowoduje, że ta karta, którą wymienimy, powróci do naszej talii, ale będzie mocniejsza. Czyli na przykład jeżeli normalnie zadajemy tylko obrażenia, to może na przykład dodać do nich efekt przesunięcia danej postaci. I wtedy na przykład możemy właśnie wycelować jakiś element na mapie, albo nie wiem, jakiś generator, który ogłusza i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko fajnie brzmi. To brzmi, jakbyśmy mieli taką totalną kontrolę nad tym, co się dzieje na mapie, a przeciwnicy nie stanowili żadnego wyzwania, ale tak nie jest. W każdej turze możemy wykonać, tak jak mówiłem, 3 zagrania kart. Raz możemy przemieścić bohatera na polu bitwy, a jeśli mamy wystarczająco punktów heroizmu, możemy użyć otoczenia do wyrządzania krzywdy albo ogłuszania naszego przeciwnika.
Jasne, kiedy już poznamy na wylot system walki, zwykli tacy żołdacy, hydry w misjach pobocznych padają podczas jednej, góra dwóch rund, ale prawdziwe wyzwania czekają w misjach fabularnych. Każda tura w walce polega na znalezieniu najbardziej efektywnego wykorzystania bohaterów i otoczenia, by zadać wrogom jak najwięcej obrażeń. A ponieważ karty, które dobieramy w każdej turze, są losowe, nigdy nie wiemy tak naprawdę, co możemy zrobić w następnej turze. Zawsze to zagadka, zawsze jest to jakiś element zaskoczenia, ale jest to zawsze taka sytuacja, w której regularnie trzeba robić to, co najlepsze, nawet w najgorszej sytuacji. I może trochę brzmi to skomplikowanie, kiedy o tym opowiadam, ale jakbyście sobie zagrali, to działa to naprawdę świetnie. Szczególnie w późniejszej fazie gry, gdy wrogowie zyskują nowe zdolności, jak na przykład uzdrawianie kolegów z drużyny lub wzmacnianie ich, jakieś supportowanie itd., itd. Trzeba się wtedy dwa razy zastanowić przed zagraniem niektórych kart. A już w ogóle, kiedy mamy do czynienia z jakimś subbossem w jakiejś misji fabularnej. No ale jak jest ciężko, to często jest taka sytuacja, gdzie szukamy reakcji łańcuchowych, czyli na przykład jeżeli rzucę tym wrogiem o tę eksplodującą beczkę, to tym wybuchem załatwię dwóch kolejnych wrogów. No i tak też jest. Szukamy jak najbardziej optymalnego ustawienia, próbujemy używać najbardziej optymalnych umiejętności i maksymalizować obrażenia podczas jednej danej rundy, żeby w kolejnej było troszeczkę prościej. W prawie że każdej misji nasi przeciwnicy dostają posiłki, więc im dłużej będziemy zwlekać z tym, żeby pozbywać się jakichś przeciwników, tym więcej ataków będą mieli przeciwnicy w następnej rundzie, no bo siłą rzeczy jest ich więcej.
We're not quite ready to give up just yet. Let's proceed then.
I tutaj dochodzimy do drugiej rzeczy, która troszkę mi nie pasuje w tej grze, czyli takie misje poboczne. Oprócz misji fabularnych, w których rozgrywają się takie najbardziej spektakularne bitwy, jest masa misji pobocznych, które wykonujemy, żeby zbierać materiały na przykład do craftingu albo do rozwoju bazy. Z jednej strony spoko, ale z drugiej strony poboczne aktywności to są niemalże wymagane, by odblokować niektóre mechaniki podczas walki, których inaczej byśmy nie odblokowali.
Let me show you the way.
I nie podoba mi się to. Nie podoba mi się takie ograniczenie, bo misje poboczne są powtarzalne, nudne i operują na zasadzie 4 czy 5 celów, które pojawiają się randomowo.
I hope this is one of the stronger arms. We did come all the way here for a fight.
Raz musimy na przykład zatrzymać ciężarówkę przed odjechaniem, innym razem zatrzymujemy helikopter, raz musimy pokonać wrogów elitarnych, innym razem po prostu otworzyć skrzynię z kluczami, które dostajemy za pokonanie określonych wrogów na mapie. Po 10. misji, uwierzcie mi, miałem dość. Jasne, no rozwijała mi się baza, rozwijałem bohaterów, no ale ile można robić cały czas to samo? Podczas eksploracji opactwa, a był to chyba właśnie drugi najgorszy element gameplayu, który dane mi było ogrywać, po pewnym czasie, no po prostu wam się już nie chce. I pomimo tego, że sama walka jest super, mega spektakularna i jest to naprawdę coś, co powinniście zobaczyć, no to niestety zdarza się dużo bugów, jest dużo błędów w tej grze.
The grave of Jeremiah King, another host of the Spirit of Vengeance.
Na przykład są pewne graficzne glitche, Takie jak na przykład wyskakujące tekstury znienacka, albo na przykład jakieś artefakty, które pojawiały się u mnie, kiedy zminimalizowałem grę i ponownie do niej wróciłem.
I wonder if he was as conflicted as Robbie is about being a Ghost Rider.
Czasami może to być kwestia oczekiwania na jakiś patch, może na przykład sterowniki, chociaż to akurat miałem zawsze aktualne. Dziwię się tym bardziej, że gra była parokrotnie przekładana, więc nie mogę przeboleć troszkę tego, że jeżeli kupimy grę na przykład na Steamie, to odpala się launcher 2K, który sam z siebie zżera naprawdę masę zasobów. Po obejściu tego launchera, odpalenia bezpośrednio samej gry, troszkę trzeba było pogrzebać w Steamie, dostałem boost klatek na poziomie plus 20% i na luzie mogłem sobie na przykład zwiększyć ustawienia graficzne na wyższy szczebel i gra wyglądała wtedy dużo ładniej. A propos wyglądu, to dla mnie Midnight Suns ma dwa oblicza. Podczas walki zachwycam się jakością efektów świetlnych i umiejętnościami bohaterów, bo wygląda to naprawdę spektakularnie. No i same modele postaci są mega dopracowane, ale później, kiedy biegamy sobie po opactwie, możemy zaobserwować drętwe animacje bohaterów, system mimiki twarzy sprzed 10 lat, no zupełnie jakby te dwa elementy były prowadzone przez dwa osobne zespoły, które nie do końca złapały wspólny grunt.
We do not choose our destiny, but we can choose to die. First lesson you ever taught me, and still the most important, especially now that you have all
No i czas na małe podsumowanie.
the collective
Marvel's Midnight Suns to jest moim zdaniem niesamowicie udana gra dla fanów Marvela i ci mogą sobie do każdej oceny w sieci dodać dwa oczka, bo z automatu po prostu pokochacie bohaterów i to, że możecie ich zobaczyć po prostu w akcji podczas tych walk turowych, bajka.
underneath.
Interakcje pomiędzy znanymi i tymi mniej znanymi bohaterami z uniwersum Marvela to znowu jest uczta dla każdego, kto choć troszkę liznął tych postaci, czyli czyta komiksy, ogląda jakieś animacje i tak dalej, i tak dalej. No bo te postaci, które są w grze, nie zawsze są tymi, które są najbardziej eksploatowanymi. Z drugiej strony są ci, którzy oczekują solidnej gry turowej i oni również się nie zawiodą.
Give me a sec.
Mikrozarządzanie w pewnym momencie mnie pokonało i ja wiem, że są osoby, dla których zdobycie każdego małego punkcika to jest naprawdę wielka frajda, no ale ja się poddałem.
What do you think?
Pomimo swoich bolączek uważam, że dobrze spędziłem czas w Midnight Suns i z radością wystawiam mocną ósemkę.
Good thing.
To, co jest najważniejsze, czyli właśnie ten element strategiczny, czy to, za co odpowiada Firaxis, no jest tutaj naprawdę świetnie zrobione. I może tutaj troszeczkę przeze mnie też przemawia to, że jestem fanem Marvela, ale naprawdę świetnie spędziłem czas w tej grze, nawet pomimo tych wszystkich bolączek, misji pobocznych, jakiegoś tam budowania relacji i tak dalej, i tak dalej. No to mimo wszystko cały czas parłem do przodu i no niestety, jeżeli zegar pokazywał mi już pierwszą, drugą w nocy, to z wielkim niesmakiem musiałem tę grę wyłączać, no bo niestety na drugi dzień praca. No i niech to właśnie dla was będzie taka rekomendacja, że jeżeli lubicie gry strategiczne, takie turowe od Firaxis, a jednocześnie lubicie Marvela, MCU, komiksy i tak dalej, no to dla was to moim zdaniem jest taki must have. No trzeba w to zagrać. Może jeżeli nie jesteście od razu przekonani, to zobaczcie, jak to wygląda na streamach albo na filmach na YouTubie, ale uwierzcie mi, że kiedy wy macie władzę, kiedy wy kombinujecie nad tym, jak ustawić sobie pole bitwy i jak tutaj porozwalać kolejnych przeciwników, to to jest zupełnie inne doznanie i warto to przeżyć samemu. Pomimo swoich bolączek naprawdę uważam, że dobrze spędziłem czas z Midnight Suns i z radością wystawiam taką mocną ósemkę. Także ja jestem Matt, zapraszam Was jeszcze na kolejne recenzje na moim kanale i na moje streamy na platformie Twitch. Wszystkie linki znajdziecie poniżej.